W najnowszym serwisie telewizji Obiektyw między innymi susza uderza w Podkarpacie, mieszkańcy mają problem z dostępem do wody. Nowa atrakcja turystyczna Bieszczad, Ustrzyki zapraszają do FANTO. Modernizacja sanockiego S O R, czy pacjentów czekają utrudnienia? Ostatnie miesiące w Polsce były niezwykle suche. Mamy najgorszą od dekady suszę, za którą odpowiada ocieplający się klimat. I choć częściowo pogoda uległa zmianie, to dotychczasowe opady i tak są tylko przysłowiową kroplą w morzu potrzeb. Komunikaty I M G W nie pozostawiają złudzeń. Tak źle jeszcze nie było. Wody zaczyna nam brakować i nic nie wskazuje, żeby miało się to zmienić w dającej się przewidzieć przyszłości. Obecnie w dziewięćdziesięciu procentach rzek stan wody jest niski, a tegoroczna susza zaczęła się już zimą.
To bardzo niepokojące zjawisko. Susza zimą oznacza, że nie doszło do naturalnego uzupełnienia zasobów wodnych. Przede wszystkim chodzi tutaj o te wody gruntowe, które są kluczowe w czasie upałów. Brak śniegu i też niskie opady w zimie to brak zasilania rzeki i gleby wodą roztopową. To może oczywiście skutkować jeszcze poważniejszą suszą tego lata, dotykając rolnictwa, lasów, a także dostępności wody pitnej.
Skutki suszy są widoczne gołym okiem. W ostatnich tygodniach jezioro Klimkowskie w Małopolsce wysycha w oczach.
Woda ma sięgać aż pod piasek tam. Czyli, brak, czyli brakuje w pionie około osiemnastu metrów.
Aż tam?
Co tu jeszcze? No, elektrownia pracuje cały czas. Wodę pobiera, dopływ jest mały, nie ma opadów, susza, zimy nie było.
I to tak widzi pan, że tej wody ubywa jakoś w ostatnich dniach?
Jeszcze upuszczają, no bo idzie na elektrownię, także przez trzy dni to, jak ten muł widać, to tyle spadło. Zawsze to przyjemnie, jak była, był stan górny. No. Także około osiemnastu metrów w pionie brakuje, także jest trochę tego.
Nad zalew poza turystami spragnionymi kąpieli przyjeżdżają także wędkarze, głównie amatorzy leszczy, sandaczy i szczupaków. W tym sezonie na połów nie ma jednak większych szans.
Nie ma ryb, bo nie zarybiali w tym roku, bo wody mało.
Pamięta pan, żeby było tak, jak, tak mało wody, jak jest w tym momencie?
No nie. Zawsze więcej było. Ja nie wiem, jak nie będzie wody, co gorlice zrobią.
Mhm.
Bo im braknie wody, a deszczów nie ma, oni puszczają.
A to, co popadało, to nie wystarczyło?
Jest, co to? Być. Nie, nie wystarczyło.
Miasto Gorlice przygotowuje się także na scenariusz, w którym dojdzie do całkowitego zaniku jeziora Klimkówka.
Nie powinni się tutaj mieszkańcy obawiać. Na chwilę obecną ujęcie kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat temu zostało przebudowane i ono działa w inny sposób niż za początkowych czasów, więc przepływ rzeki Naturalny przepływ rzeki jest wystarczający do tego, aby pozyskiwać wodę w wystarczającej ilości. Oczywiście my prowadziliśmy takie analizy, co by się stało na wypadek, gdyby całkowicie doszło do zaniku nawet jeziora Klimkówka i zmniejszenia przepływu wody w rzece Ropie. W razie W zawsze mamy możliwość podjąć inwestycje w studnie głębinowe, które mogłyby zapewniać dodatkową odpowiednią ilość wody. Niemniej jednak na chwilę obecną taka ewentualność to jest tylko coś na wypadek bezpieczeństwa.
Problemy mają jednak mieszkańcy między innymi gminy Wiśniowa. W powiecie strzyżowskim od wczesnej wiosny trwa poważny kryzys wodny. Regularne przerwy w dostawach i obowiązujące restrykcje zmuszają ich do oszczędzania każdej kropli. Choć największe ograniczenia wprowadzono już w kwietniu, sytuacja wciąż jest trudna, a nadchodzące lato budzi wśród lokalnej społeczności coraz większy niepokój.
No problem niestety trwa nadal. On jest spowodowany tym, że mieliśmy wyjątkowo suchą zimę. Nie było w ogóle śniegu, nie było opadów i w zasadzie tych opadów nie było do tej pory. Ostatnio no, pojawiły się, yy, pojawił się trochę, pojawiło się trochę deszczu, ale to jeszcze nie na tyle, ażeby odbudowały się źródła. Po prostu zaopatrzenie wody w naszej gminie yy, głównie realizują spółki wodne i yy, źródłem w ogóle wody w ich wodociągach są takie podskórne, płytkie studnie. Minusem jest to, że te źródła reagują właśnie na, na okresy suche po prostu i czasami obniżają się na tyle, że występują braki wody. Aktualnie w większości spółkach sytuacja nie jest taka zła, natomiast no, w samej Wiśniowej, gdzie do tej pory przez kilka lat nie mieliśmy żadnego problemu, tak się no, po prostu stało, że, że tutaj te źródła wysychają po prostu. One się pewnie odbudują, ale na to trzeba czasu i, i opadów deszczu.
Zużycie przekracza możliwości lokalnych źródeł. Brakuje opadów, a bezśnieżna i ciepła zima nie pozwoliła uzupełnić naturalnych zasobów wód podziemnych. To pierwszy taki rok, w którym Wiśniowa boryka się z tak poważnym kryzysem wodnym.
Jesteśmy poinformowani, że wtedy zakręcają wodę, wtedy nie, to, to nawet nie łapiemy, tylko, tylko sobie tak delikatnie po prostu rządzimy tak, żeby było wszystko w porządku.
No wody nie ma. Mało wody jest, bardzo mało, brakuje wody w źródłach. Trzeba oszczędzać, zamykają wodę.
Susza uderza w wiele aspektów naszego życia. Cierpi na tym przyroda, rolnictwo, a także cała gospodarka lokalna.
Susza uderza tak naprawdę w bardzo wiele obszarów. Takim kluczowym i chyba najważniejszym to jest rolnictwo, gdzie są później mniejsze plony, straty finansowe dla rolników. To są też gospodarstwa domowe, gdzie mamy problemy z zaopatrzeniem w wodę. Przemysł to oczywiście ograniczenie produkcji. No, trzeba tutaj wspomnieć też o środowisku naturalnym, gdzie występuje podczas suszy degradacja ekosystemów wodnych, wysychanie rzek, Są to też mniejsze zasoby dla flory i fauny. No i w końcu myślę, że też bardzo ważne są tu samorządy, a także cała gospodarka lokalna, gdzie tak naprawdę podczas takiej suszy no, istnieje konieczność podnoszenia kosztów awaryjnego dostarczenia wody.
Europejskie Obserwatorium Suszy opublikowało raport, z którego wynika, że w przypadku Polski susza dotyczy prawie całego jej terytorium, a sytuację uznano za wymagającą obserwacji lub ostrzegawczą. szesnastego czerwca w Ogródku Jordanowskim przy ulicy Grodzkiej odbył się piknik ekologiczny Eko Krosno. Uczestnicy mogli wziąć udział w warsztatach edukacyjnych prowadzonych przez Fundację Ekologiczną Arka i wysłuchać prelekcji na temat segregacji odpadów, czystości wód czy ochrony środowiska.
Po raz dwudziesty spotykamy się w Ogródku Jordanowskim. Promujemy zachowania ekologiczne. Zorganizowaliśmy też po raz kolejny konkurs łowcy baterii. Ogromna ilość baterii zebrana przez przedszkolaków, uczniów szkół krośnieńskich. No myślę, że to już są chyba wyniki rekordowe. To myślę, że jest to wielka atrakcja dla dzieci, które w tym pięknym czasie mogą tutaj skorzystać, dowiedzieć się czegoś, jak chronić środowisko.
Podczas pikniku rozstrzygnięto konkursy Krosnoludki są eko i poprawnie segregują odpady oraz Krośnieńskie abecadło śmieciadło.
Jesteśmy organizatorami konkursu promującego poprawną se- segregację odpadów komunalnych. Krosnoludki są eko i poprawnie segregują odpady. W tym roku na konkurs wpłynęła rekordowa ilość prac, sto dwadzieścia pięć prac, z czego nagrodziliśmy szesnaście. Poziom był bardzo wysoki, stąd jury miało właśnie bardzo trudne zadanie wyłonić te prace najlepsze.
Uczniowie krośnieńskich szkół podstawowych wykonali prace przedstawiające krosnoludki, które dbają o środowisko.
Ja przygotowałam takiego krasnoludka.
Krasnoludka namalowałaś? Mhm. I co przedstawia ten krasnoludek? Co on tam robi na tej pracy?
Yy, segreguję śmieci.
Segreguje śmieci. A ty też na co dzień segregujesz śmieci?
Tak.
W jaki sposób to robisz?
Wyrzucam śmieci do odpowiednich koszy.
Cztery krasnoludki, no, cztery y, kosze na, kosze na śmieci.
I to w formie rysunku, tak?
W formie y, kartonu i rysunku.
Kolejna edycja wydarzenia odbędzie się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Celem imprezy jest promowanie ekologicznych wartości oraz edukacja w zakresie ochrony środowiska. Mieszkańców Sanoka i okolic czekają istotne zmiany w funkcjonowaniu Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. W związku z planowaną modernizacją Szpitalnego Oddziału Ratunkowego, czyli S O R u, szpital ogłosił tymczasowe przeniesienie kilku kluczowych jednostek organizacyjnych.
Nasz S O R już funkcjonuje w tym obiekcie siedemnaście lat. Sama przebudowa to jest de facto nowy S O R w, w tym samym miejscu.
Nowy S O R po modernizacji ma zapewnić szybszą diagnostykę, bardziej efektywne działania ratunkowe oraz lepsze warunki pracy dla zespołów medycznych. Dzięki inwestycji oddział zyska między innymi nowe sale zabiegowe, zmodernizowaną przestrzeń przyjęć czy systemy informatyczne wspierające obsługę pacjenta.
Zakres oprócz samej przebudowy też pozwoli na zwiększenie ilości miejsc na S O R-ze. Na pewno będzie lepiej i dla pacjentów, i bezpieczniej dla personelu, bo w tej chwili ta sala resuscytacyjna, sala obserwacyjna i sala ojomowa będą, e, można powiedzieć, w ramach e, jednych pomieszczeń z jedną wyspą dla pielęgniarek i personelu medycznego. No, na pewno to ułatwi życie przede wszystkim, a będą pacjenci bardziej czuli się bezpiecznie, jak i sam personel.
Inwestycja, której celem jest poprawa jakości i bezpieczeństwa świadczeń zdrowotnych, potrwa około sześciu miesięcy.
Czasowo inwestycja na pewno zgodnie z umową ma zakończyć się końcem października, biorąc pod uwagę, że różne rzeczy dzieją się po drodze, więc y, mamy bezpieczny okres, żeby tą inwestycję rozliczyć do końca roku, bo te środki pochodzą przede wszystkim z Ministerstwa Zdrowia, bo my mamy taką umowę dwuletnią na dofinansowanie samego S O R-u, jak i pracowni współpracujących na piętnaście milionów złotych.
Dyrekcja szpitala zapewnia, że remont nie zakłóci przyjęć i obsługi pacjentów. Zmiany w organizacji mają być niezauważalne dla mieszkańców.
S O R w Sanoku dalej funkcjonuje, bo funkcjonuje w, w tymczasowych pomieszczeniach, także i nocna opieka zdrowotna, i izba przyjęć planowa funkcjonują na terenie szpitala bez zakłóceń. Na pewno jest to trochę problematyczne dla samych pacjentów, bo to są pomieszczenia niededykowane akurat i nie, nie jest, nie jest to szpitalny oddział ratunkowy, tylko S O R to w tej chwili znajduje się w starych pomieszczeniach po bloku operacyjnym. No, nasza infrastruktura techniczna sprawna pozwoliła na to, żeby w jeden dzień się przenieść i żeby to dalej funkcjonowało. Także fizycznie podejrzewam, że jak ktoś nie trafi na S O R, to nawet nie zauważy, że coś się zmieniło.
Tłumy turystów odwiedzają Muzeum Zamek w Łańcucie. Oprócz zwiedzenia przepięknej rezydencji, turyści często mogą liczyć także na dodatkowe atrakcje. Tak będzie też w tym sezonie.
Zachęcam do odwiedzin naszego muzeum, bo to jest nietypowe muzeum. To jest muzeum, gdzie czas płynie wolniej, gdzie możemy naładować baterie, gdzie możemy obcować ze sztuką, dosłownie obcować ze sztuką i to taką najwyższą, najlepszą gdzie nie powstydziłyby się najlepsze europejskie i światowe muzea. Możemy zwiedzać zamek w nowym zupełnie układzie i to jest chęć nasza, aby zwrócić uwagę na te dzieła wybitne. Wraz z katalogiem wystawy Dzieła Wybitne, idąc jednocześnie przez całość wystawy, możemy zatrzymać się przy takich obiektach, które rzeczywiście są niezwykłe. I to nie tylko mówię o sofonizmie, ale mówię też o rzemiośle artystycznym, mówię o tkaninach, mówię o rzeźbie, malarstwie. To jest, to jest tak niezwykłe, że nagle odkrywamy przedmiot, który, o, widzieliśmy tego samego artystę na przykład w Luwrze, widzieliśmy gdzieś, gdzieś w muzeach brytyjskich i nagle w Łańcucie, więc warto przyjechać do Łańcuta.
Obecnie w Łańcucie można zwiedzać największą kolekcję ukraińskiej sztuki sakralnej w Polsce i jedną z najlepszych w Europie kolekcji pojazdów konnych.
Możemy pobyć w przepięknych ogrodach, w tych różnych przestrzeniach oferujemy mnogość różnych przestrzeni, od e, oczywiście wnętrz zamkowych, ale e, również tutaj mam na myśli takie nieoczywiste przestrzenie jak dział sztuki cerkiewnej, jak dział pojazdów konnych, gdzie mamy najlepszą w Polsce kolekcję i jedną z najlepszych w Europie, w moim przekonaniu najlepszą oczywiście w Europie kolekcję pojazdów konnych po rodzinie Potockich. Mamy również storczykarnię, niezwykłą storczykarnię, gdzie zaskakujemy się o każdej porze roku, nie tylko w czasie kwitnienia katlei, ale tak i i dziś. Mamy ujeżdżalnię, możemy zobaczyć te różne przestrzenie. Mamy wreszcie park krajobrazowy, a jeśli wyjdziemy za mury w kierunku miasta, które również warte jest odwiedzin, to mijamy kasyno urzędnicze, dawne kasyno urzędnicze i tutaj dział historii miasta. Także w każdej możliwej konstelacji Muzeum Zamek w Łańcucie jest dostępne.
Muzeum w Łańcucie rozszerza swoją ofertę także o najmłodszych gości w wieku przedszkolnym i szkolnym.
Dla najmłodszych. Mamy przecież Centrum Edukacji i Tradycji e, imienia Jana Potockiego, gdzie najmłodsi zobaczą, jak to życie w zamku wyglądało, jak mm, wyglądały bale, jak wyglądały podróże, jak wyglądała kuchnia, jak dzieciństwo wyglądało, mogą się pobawić, mogą na e, parkiecie poćwiczyć menueta albo poloneza, e, albo, mm, albo tutaj e, zobaczyć to, to, tą, tą przestrzeń od takiej formy. Ja nawet niekiedy zachęcam najmłodszych, żeby najpierw tam trafili, a później inaczej odbierają przestrzeń zamkową. E, Także myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Podkarpacie ma nową atrakcję turystyczną – Bieszczadzkie Centrum Dziedzictwa Kulturowego w Ustrzykach Dolnych. Powstało ono w zabytkowym budynku rafinerii FANTO. Miejsce odwiedziły już tysiące turystów.
Ten rok jest rokiem takim rozruchowym. Chcemy wiedzieć, jak to będzie funkcjonowało, czego oczekują turyści, co powinniśmy jeszcze poprawić, prawda? Ale de facto muszę powiedzieć, że to samo funkcjonowanie jakby przechodzi nawet nasze oczekiwania. Zainteresowanie jest olbrzymie. Tysiące ludzi już przez te kilka miesięcy tam znalazły jakieś dla siebie ciekawe miejsce. A poza tym, no jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no muszę, muszę powiedzieć, że działa to też lepiej niż, niż przewidywaliśmy.
W czasie prac remontowych odrestaurowano fronton budynku, zmodernizowano gruntownie wnętrze, utworzono między innymi sale multimedialne, trzy strefy wystaw czy salę koncertową, ale to jeszcze nie koniec planów.
To FANTO na tej bazie, które w tej chwili mamy, ono już działa, uruchamia się coraz bardziej, ale oczywiście mamy też plany rozwojowe, bo taki obiekt jakby powiedzmy on nie może stanąć w miejscu, tylko on musi mieć perspektywy rozwoju, no i my takie perspektywy mamy. Oprócz tej działki, na której znajduje się FANTO już zrobione, otrzymaliśmy wielohektarową działkę z Orlenu, dokupiliśmy kilka hektarów całej tej starej, starej rafinerii. Ostatnio podpisaliśmy umowę dzierżawną z P G N I G na resztę działek. No i ten drugi obszar to będzie taki obszar jakby komplementarny do tego FANTO. Na dzień dzisiaj tam będzie cała masa atrakcji edukacyjnych, także dla turystów. Może ja nie będę chodził w takie, w takie detale. Będziemy też tam produkowali produkt lokalny z naszych własnych bieszczadzkich produktów, które tu wyrosną i, i, i będą przez nas przet-, przetwarzane.
Atrakcją FANTO jest także audiowizualny pokaz, który opowiada o wielokulturowości, bogactwie przyrody oraz wieku nafty i rozwoju gospodarczego Bieszczadów. Organizowany jest w specjalnie zaprojektowanej sali, w której przekaz treści następuje poprzez oddziaływanie na zmysły w rzeczywistości wirtualnej.
FANTO, czy powiedzmy Bieszczadzkie Centrum, jakby się lokalizuje w jednym miejscu. De facto od samego początku ta inwestycja miała taki przestrzenny charakter, to znaczy myśmy planowali i, i to realizujemy punkt po punkcie i tak szybko będziemy realizowali, jak nam środków będzie starczało, że Bieszczadzkie Centrum, czyli FANTO, jest takim centrum decyzyjnym, to jest twarde jądro. Do tego drugi etap to jest to, co chcemy zrobić, właśnie zagospodarowanie tego terenu porafineryjnego, starej rafinerii, prawda? I jeżeli my ją zagospodarujemy, ja sądzę, że cały dzień turysta będzie mógł co zrobić. Do tego oczywiście dojdą normalnie możliwości posłuchania ciekawej muzyki, prawda, zjedzenia czegoś, to, to jest w tej ofercie. A potem kolejny etap to jest jakby rozciągnięcie jakby w filiach tego FANTO, miejsc, one miały już mają być lokowane w kilku ciekawych miejscowościach, w takich, których możemy pokazać coś, co w Bieszczadach jest ciekawe, ale nie to, co do tej pory wszyscy oglądali, czyli góry i tak dalej, tylko chcemy w inne miejsca ten ruch skierować.
Projekt został zrealizowany za kwotę pięćdziesięciu milionów złotych. Aż dziewięćdziesiąt procent tej sumy pochodziło z funduszy przyznanych przez państwa Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Wsparcia finansowego udzieliło również Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.